Hej Dyzio!
Hej, Nunu.
Wiesz, co dziś będziemy robić?
Nie, co dzisiaj będziemy robić?
Będziemy budować najbezpieczniejszy, najbardziej strzeżony tunel.
Uwielbiam budować tunele. Porobię ci takie parkury, Nunu, że będziesz musiał się postarać, żeby to przejść.
Wow, no dobra, chcę to zobaczyć. A wy widzowie oglądajcie film do samego końca, bo będzie się działo. No dobra, Dyzio, w takim razie teraz przechodzimy do wyboru koloru strony. Wybieraj. Niebieski czy czerwony?
Niebieski to jest mój ulubiony kolor, to jest oczywiste. Tu będzie mi się budowało dużo lepiej niż tam.
He, no dobra, dobrze, że tak wybrałeś, bo zostawiłeś mi mój ulubiony kolor czerwony, jest o wiele lepszy.
Nie, to nieprawda. Twój kolor jest brzydki, niebieski jest najlepszy.
<gasps> Co ty mówisz, Dyzio? Czerwony jest super. W takim razie do zobaczenia za dziesięć minut, pa!
Dobra.
No dobra widzowie, także Dyzio już nas nie słyszy i teraz wybudujemy sobie taką wielką kopułę z żelaza. Może mniej więcej w tym miejscu sobie właśnie zaczniemy, okej, dobra, nie wiem jak ona ma być duża, ale myślę, że, no myślę, że taka dość solidna, dobra, na przykład załóżmy, że tutaj. Tutaj do samej góry się podbudujemy, może troszeczkę przesadziłem, okej. No i uwaga, teraz set iron block, okej, dobra, ale wielka kopuła, co jest? Lecz teraz będziemy musieli tutaj sobie zaznaczyć, żeby właśnie zrobić tam miejsce w środku, aby to nie było takie, że tak powiem, pełne. Tutaj set, oczywiście zero, dobra, wow. Myślę, że jeszcze tutaj przydałaby nam się oczywiście podłoga z żelaza, bo taka dirtowa, no to raczej troszeczkę średnia, okej. Dobra, set iron block, dobra, no teraz to wygląda dużo lepiej. W tym miejscu zrobimy sobie właśnie takie wejście, tutaj damy sobie oczywiście schodki e, i tutaj zrobimy pierwszą pułapkę na Dyzia, w którą Dyzio mam nadzieję, że wpadnie. Będzie ona polegała na tym, że Dyzio zleci do kosmosu, tam właśnie do Voida. O, tutaj, tutaj, gdzie pokazałem, patrzcie, tam w ogóle księżyc jest, co jest? Tam jest w ogóle księżyc, dobra, także słuchajcie. Do tej pułapki przydadzą nam się oczywiście lepki tłok, e, tutaj zaczep na linkę, ej, poczekaj, no gdzie mi wyleciałeś, dobra, tutaj. No i zacznijmy już tu właśnie to kopać, okej. Dobra, więc słuchajcie, w tych miejscach damy sobie właśnie zaczepy, a tutaj damy nici. Słyszycie, jak na to wchodzę, to jest taki dźwięk jakby półpłytki, poczekajcie. O, właśnie taki dźwięk. A tutaj już w tym miejscu damy sobie nasze tłoki, dobra. I tutaj damy e, świeczki redstone'owe, okej. Tu już możemy przekopać do samego Voida, bo tam właśnie Dyzio spadnie. No a tutaj umieścimy sobie bloki żelaza, nad nimi żwir, bo oczywiście żwir leci. Zakleimy oczywiście też z tej strony. No i dobra, teoretycznie już powinno działać, więc sobie stestujemy, okej, wchodzimy. Ło, dobra, to działa, to działa, widzowie, super. No i gdzieś tutaj zrobimy nasze wejście, tutaj tak. Choć powiem wam szczerze, że mam trochę lepszy pomysł, więc weźmiemy sobie obsydian, weźmiemy sobie szlam, dobra, dźwignię. No i gdzieś w tym miejscu zrobimy sobie taką właśnie wyrzutnię. Więc oczywiście jeszcze lepki tłoczek nam się przyda, e, przepraszam, tutaj, tak, i tutaj będzie właśnie blok z szlamu. I zobaczcie, jak nas fajnie wybije, cyk, dobra, What? Co jest? Dobra, także słuchajcie, jak nas wybija gdzieś mniej więcej tu, myślę, że możemy zrobić sobie taki malutki parkour dla Dyzia. Myślę, że sobie z tym poradzi. Może damy mu jakieś tutaj drabinki, żeby mógł sobie, o, już tutaj właśnie na spokojnie doskoczyć, dojść, okej, cyk. No i prawdziwe wejście zrobimy sobie dopiero tutaj, okej, także tutaj też postawimy właśnie bloczki szlamu, a tutaj w tym miejscu zrobimy sobie wielkiego lawowego parkura. Okej, myślę, że tutaj wystarczy, także cyk, okej. Parkura możemy zrobić sobie właśnie na początku z bloków złota, okej. Myślę, że coś takiego tutaj powinien sobie dać radę, tak samo jak tu. Myślę, że jeszcze tutaj z jeden skoczek, okej, dobra. Tutaj jeszcze dwa skoki i zrobimy taką drogę właśnie z żelaznych krat. Tutaj właśnie taką prowadzącą, mam nadzieję, że nie spadnie. Chociaż jak spadnie, to będzie też śmiesznie. Zrobimy mu tutaj takie małe utrudnienie, mianowicie damy jeden bloczek właśnie tych żelaznych krat. Okej, może on być tutaj, a w tym miejscu, dokładnie właśnie w tym miejscu damy sobie inne drabiny, czyli wpisujemy ladder, okej. Te drabiny właśnie działają jak normalna drabina, taka zwykła właśnie z Minecrafta. E, cyk, patrzcie, skaczę sobie tutaj, dobra. Jak już wejdzie sobie tutaj, to właśnie tutaj będzie zeskakiwał. O kurczę, poczekajcie, to jest w ogóle realne, tak, cyk, o dobra, po prostu trzeba użyć tu spacji. A jak będzie tutaj, to będzie sobie skakał właśnie po tych drabinach. A gdy będzie już tutaj, to zeskoczy sobie właśnie na blok szlamu. Szlam, halo, gdzie jesteś? O, tutaj jesteś, superancko. I zrobimy sobie właśnie taką linię ze szlamu. Dobra, jak to wygląda? Cyk, okej, nie, no na luzie. Dobra widzowie, ja spróbuję sam przejść właśnie tego parkura, ale wy musicie w ciągu trzech sekund zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja w ciągu trzech sekund zaczynam. Uwaga, kto będzie pierwszy? trzy, dwa, jeden, zaczynam! Lecimy, lecimy widzowie. Słuchajcie, jestem naprawdę dobry w parkura. Możecie ocenić to właśnie w komentarzach. Cyk, dobra, teraz sekcja z drabinkami, to jest naprawdę proste. Tutaj podbicie, okej. Skakanie po drabinkach również jest banalne. No i będzie ten skok ze slajma, okej, cyk. No i jesteśmy przy końcu. Dobra, uwaga, teraz pora na kolejny pokój pułapek. A ten pokój z laserami będzie znajdował się za taką niebieską kurtyną. Zobaczcie, jak się fajnie ją otwiera. W ogóle da się zamknąć, super, da się. Ale jak na moje oko ten pokój z laserami musi być troszkę mniejszy niż ten wielki, więc tutaj właśnie weźmiemy sobie wszystko, tak damy z żelaza, dobra, cyk. Weźmiemy właśnie te rzeczy do laserów, okej, i stawiamy tutaj pierwszy właśnie laser, dobra, damy tutaj cyk, na luzie tu się da przejść. Okej, jeszcze damy coś właśnie w ten deseń tutaj, cyk, cyk, pyk, dobra. Wow, patrzcie w ogóle jak tu mało miejsca zostaje, to będzie naprawdę trudne. Dobra, więc zobaczmy, czy na survivalu jest to w ogóle możliwe przejście tego. E, myślę, że myślę, że tutaj na luzie, ła, nie, dostałem jednak.
Jak mam to przejść? A nie, dobra, wystarczy się teraz schylić, okej, a przejdę przez te dwa, tak, przejdę, super. I tutaj w tym miejscu zrobimy sobie taki jakby konkurs dla Dyzia, dobra, damy sobie oczywiście tutaj drzwi, a na tabliczce damy pytanie, który kolor jest najlepszy? Okej, który kolor jest najlepszy? Tutaj z prawej strony damy czerwony jeden, niebieski dwa. I oczywiście damy jeden, no bo czerwony to najlepszy kolor na świecie. Dyzio będzie naprawdę wściekły, jak się okaże, że nie niebieski. Okej, więc teraz padłem na pomysł zbudowania wielkiego labiryntu. Tylko potrzebujemy liści, które troszeczkę widać mniej. No dobra, niech będą te dżunglowe. Zrobimy kilka ścieżek, żeby zmylić Dyzia. Tutaj załóżmy, że będziemy sobie e, zakręcać. Tu sobie zakręci i znajdzie się w sumie to nigdzie. Tutaj również zrobimy rozdzielenie dróg na dwie, a ta droga wywiezie go naprawdę daleko. Czyli gdzieś dosłownie tu w sam kąt. Okej, myślę, że gdzieś tutaj tak. A ta droga, która idzie tędy, Dyzia będzie prowadziła już po same wyjście. O, tutaj właśnie. Dobudujemy sobie jeszcze tutaj tak i zobaczcie, tak się prezentuje nasz labirynt. Wygląda na to, że będziemy musieli zakręcać właśnie w tamtą stronę, ponieważ tutaj już zaczyna się mur. Także wykasujemy sobie tą część, wytniemy, tak jak powiedziałem. No i tutaj oczywiście sobie ją przedłużymy, dobra. Więc trzeba ją jeszcze dobrze wyciąć, zaznaczamy sobie tutaj. No i oczywiście również z tej strony i set zero. Teraz Dyzio będzie musiał zagrać coś takiego jak wyścig Ender Pereł. Damy mu tutaj szesnaście, a w tym miejscu stworzymy właśnie wielkiego Voida. Dobra, okej. Weźmiemy sobie jeszcze właśnie złote bloki, na które będzie musiał trafiać Dyzio. Damy tutaj właśnie pierwszą platformę gdzieś właśnie w tym miejscu. Okej, dobra. Drugą damy sobie gdzieś e, tutaj. Trzecią to w ogóle gdzieś tutaj właśnie mm, przy suficie. A czwartą platformę zrobimy sobie tutaj z jednego małego bloczka złota. Dobra, i będzie właśnie stąd rzucał. Jestem w ogóle, widzowie, ciekawi, jak mi pójdzie. Dobra, zaczynamy. Cyk, okej, dobra, kolejna, cyk. Cyk, tu będzie już trzecia. Ej, bo zginę, dobra, jednak czekajcie, muszę, muszę dać sobie właśnie jedzonko, bo niestety skończy się to moją śmiercią. Okej, dobra, już sobie zjadłem i teraz kolejna, znaczy, przepraszam, ostatnia perła, dobra, trafiłem. No i teraz już można sobie rzucić tutaj na bok, żeby mieć pewność. Za to tutaj w tym miejscu Dyzio się będzie bił tak jakby z bossami. Mam tutaj na myśli Wither szkieletów, więc rzucą się na niego, a Dyzio będzie walczył. Ale najpierw musimy stworzyć zapadnię, która właśnie będzie powodowała, że moby będą się respiły. Czerwona świeczka idzie tutaj i oczywiście idzie tutaj. Oczywiście chcę, żeby drzwi otwierały się z obu stron, dlatego właśnie tutaj musimy również stworzyć redstone'a. Tutaj właśnie coś takiego, z drugiej strony identycznie trzeba zrobić to samo. Także sprawdźmy, czy to działa. Wchodzimy sobie i się zamykają teraz. Tak, tak, idealnie. Teraz musimy stworzyć jakąś granicę tego, gdzie Dyzio będzie walczył. No i myślę, że o coś takiego będzie bardzo w porządku. Żeby to wszystko działało, oczywiście będziemy musieli wyjść na zewnątrz. Ale najpierw będziemy potrzebowali dozowników, które właśnie będą wystrzeliwały nasze szkielety. Jeden tutaj, drugi tutaj, okej. Z drugiej strony naturalnie to samo. Tak jak powiedziałem, wychodzimy na zewnątrz I tutaj taką długą linię z żelaza. Aby to działało, musimy tutaj rozkopać sobie, ok. Tu dać wszystko z redstone'a, moi drodzy. Z drugiej strony naturalnie to samo. Teraz w każdy dozownik damy sobie właśnie po jednym wither szkielecie. No i zobaczymy, czy to działa. Uwaga, uwaga, dobra, włączam F pięć, cyk, okej, dobra, wszystko działa. No, Dyzio będzie miał nie lada wyzwanie. Narespiłem ich i teraz muszę ich zabić, głupie wither szkielety. Proszę sobie iść, proszę pana. Więc jak już Dyzio pokona właśnie te stwory, to przejdzie sobie dalej właśnie tędy. No i tutaj uwaga, uwaga, damy sobie właśnie Voida. Set zero, ok. Teraz Dyzio dostanie właśnie kłada. Zobaczcie w ogóle, jaki ten pojazd jest epicki. Patrzcie na to, boom. Ło, jaki fajny kładzik. Normalnie chciałbym mieć takiego w garażu. Ale teraz właśnie odłożę go tutaj, ok. I Dyzio będzie musiał przejechać tutaj właśnie slalomem. Zobaczymy, czy da radę. Czy może jednak spadnie właśnie do Voida, do kosmosu, do przestrzeni. Tak wystarczy, także słuchajcie, ja muszę sam się tym przejechać. W ogóle, Jezu, jaki mały skrętny, mało skrętny jest właśnie ten samochodzik. Czekajcie, patrzcie, o kurczę, prawie spadłem, no nie. A, dobra, o Jezu, ledwo się udało, okej, dobra, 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 jedziemy sobie. Cyk, nie, no raczej to się uda, widzowie, czekajcie, czekajcie, nie mogę za bardzo przyspieszać, bo wtedy spadnę na pewno. Dobra, muszę troszeczkę tu jednak wycofać, okej, dobra, udało się. Brakuje już nam troszkę miejsca, więc musimy tutaj sobie rozszerzyć. Cyk, pyk, rach, ciach. Dobra, więc pora teraz na ostatnią właśnie tutaj konkurencję, na ostatnią pułapkę, do której, uwaga, uwaga, będziemy potrzebowali T N T, drewnianej płytki, żwiru troszkę oczywiście. Teraz musimy sobie tutaj dać dużo T N T i zaraz wam wyjaśnię dlaczego. Zrobimy sobie tak, tak, tak. Wszędzie damy sobie płytki naciskowe. I patrzcie, jak Dyzio tu będzie skakał, to cyk, od razu poleci do Voida. Ale oczywiście damy tutaj też coś innego, na przykład żelazny blok, żeby miał e, szansę przejścia właśnie tego. Więc tutaj sobie damy właśnie żelazny blok, tutaj szybko podmienimy sobie, tutaj jeszcze będzie i tutaj będzie ostatni. Bo patrzcie, jak teraz sobie wskoczy, no to nie spadnie. Tylko aby nie widział co, to musimy tutaj sobie obskoczyć. Mam nadzieję, że nie będzie oszukiwał. No i jeśli dobrze pamiętam, to było tak, to było tu, tu, tu i tutaj. Dobra, więc tak musi przebiec właśnie Dyzio, żeby e, jakby zdać egzamin. A w tym miejscu tor przeszkód się właśnie kończy i damy mu tutaj dużo diamentów w nagrodę, ponieważ Dyzio naprawdę lubi niebieski. No a diamenty są oczywiście niebieskie, więc Dyzio je kocha. Hej Dyzio, jak ci idzie?
No ja już skończyłem, nie wiem jak ty.
Aha, no dobra, to ja też już skończyłem w takim razie, do kogo idziemy pierw?
Do mnie, musisz przejść mój tor przeszkód, ale nie wiem, czy dasz radę.
No dobra, niech ci będzie, to idę do ciebie. No dobra, pokazuj to, wow.
No to chodź, widzisz?
Ej, a czemu to jest w ogóle zbudowane z dirta?
Przecież dirt to jest super surowiec, zobacz, masz ziemię, ona jest Taka super.
No, nie powiedziałbym, ale niech ci będzie. No to mogę już to otwierać?
Chodź.
A, no dobra. O, o, wow, jaka lawa. Co, mam tam przeskoczyć, czy jak?
No nie wiem, musisz sam się domyślić.
Hmm, a może ta lawa jest sztuczna? Czekaj, aż muszę co... A nie, jednak nie jest!
Co ty zrobiłeś?
No kurczę, spaliłem się, czekaj, bo teraz stracę dużo H P, po prostu się do ciebie tepnę, dobra, okej. Hmm, no to nie, chociaż czekaj, mam jakiś mały pomysł na to, czy chodzi ci o to tutaj?
Gdzie ty idziesz?
O, <laughs> chyba tak.
No nie, jak ty się domyśliłeś?
No nie wiem, dobra, co, co to jest jetpack?
No.
Co jest? No, o, normalnie mogę latać, co jest? Poczekaj, prawie spadłem, dobra, poczekaj, e, mam rozumieć, że mam się przedostać tam, dobra, poczekaj, lecimy, okej. O, Jezu.
Ale leci, hu, dałeś radę.
No czekaj, muszę trafić tą dziurę. Dobra, ej, super jest ten jetpack.
Oddawaj jetpacka, Nunu.
Ej, no dobra, masz.
No to teraz, żeby otworzyć te oto drzwi, musisz znaleźć spośród tych przycisków jeden prawdziwy przycisk.
He, czyli jeden przycisk umożliwi mi przejście tam. No dobra, może to ten lub ten? Nie, no muszę tu wszystkie poklikać, bo praktycznie, no nie wiem, który może to otwierać, naprawdę.
Dam ci podpowiedź, Nunu, jeden przycisk się wyróżnia.
Który się wyróżnia? Aha, czy chodzi o ten? Czekaj, klikam. O, dobra, jest!
O!
Udało mi się, okej. Co to?
To patrz teraz, tutaj masz skrzynkę, wyjąłem ci autko i musisz sobie je zatankować i przejechać to.
Dobra, poczekaj, a to poczekaj, muszę to zatankować faktycznie. Chodź tutaj. Dobra, to tankujemy troszeczkę.
Na ręce go wziąłeś.
Co jest?
Co jest?
<laughs> Co jest? W ręce go wziąłem!
<laughs>
Dobra, tankujemy na nowo, czekaj, myślę, że tyle już mi wystarczy, co nie? Ło, dobra.
No, trzydzieści procent może starczy, tylko uważaj, żebyś nie wpadł do lawy.
Nie, spokojnie, jest na trzydzieści procent, znaczy nie na trzydzieści, tylko na sto. Ło, to jest jakaś wyrzutnia w ogóle, czekaj. Okej, odsuń się, dyzio, będę skakał.
No, dawaj.
trzy, dwa, jeden. A, ło. Dobra, e, co jest teraz?
Teraz wchodzisz do labiryntu, więc uważaj, żebyś się nie zgubił.
No dobra, czekaj, zaczynam. He, gdzie mogę pójść? Może tutaj? E, ślepa uliczka.
A nie umiesz wyjść z tego, ale no, no ty jesteś bambiczkiem.
Nie jestem babikiem, nie wyzywaj tak mnie. Czekaj, o.
I co, znalazłeś wyjście?
No właśnie, chyba znałem, co to jest, o co tu chodzi. Ło, ej, dobra, jakiś parkour zrobiłeś.
Nie wiem, czy dasz radę go przejść, bo jest naprawdę trudny.
Ja nie wiem, dobra, za pierwszym razem spróbuję. trzy, dwa, jeden, go! Nie, no naprawdę jestem dość dobry w parkury. O, dobra, już jestem.
No i teraz musisz popatrzeć. Nie możesz wyjść, bo to bariera, jesteśmy zamknięci. O, sorry.
Ej, faktycznie. No dobra, e, o, kamienny mieczyk mam? E, dobra, jakieś dziwne te drzwi, kolejne. Czy nam się troszkę bać? Czekaj, co to może być? Kolejne jakieś drzwi. O, czekaj, co? O nie, zombiaki!
Haha.
Mały zombiak! Jak go trafić w ogóle? No nie mogę go trafić, czekaj, muszę przejść tutaj. Kij zombiaku i ty też. Tego małego się muszę pozbyć. Czekaj, czekaj. A,
Dasz radę, Nunu?
Jest!
Dobrze, udało ci się.
Udało mi się! Ledwo przeżyłem, naprawdę. To już koniec? <gasps> Gratulacje, Nunu, Redstone!
No.
Kocham Redstone!
No widzisz, udało ci się przejść, hurra!
Superancko, dobra, to w takim razie teraz idziemy do mnie. Dobra, Dyzio, chodź do mojego właśnie toru, chodź tutaj.
Wow, Nunu, ale ty zbudowałeś wielki tor przeszkód, cały z żelaza.
No, chodź tutaj, tutaj mamy wejście, tylko poczekaj, jeszcze nie wchodź. Dobra, Dyzio, dawaj tędy, tutaj, chodź szybko.
Gdzie mam iść, Nunu? O nie, co ty zrobiłeś? Wypadłem za świat i zginąłem.
<laughs> Dyzio, dałeś się wciągnąć w pułapkę, Dyzio.
Nieśmieszne. A co to za parkour, Nunu?
No, tutaj y, będzie wejście. Dobra, poczekaj, może ja cię wybiję. trzy, dwa, jeden, go!
Dobra. A jestem.
Tak, dawaj teraz najprostszy parkour ever.
Dobra, dałem radę. Idziesz do mnie?
Tak, jestem tutaj, uwaga, teraz musisz skoczyć na, tutaj na szlam, a potem wpaść do wody.
Dobra, dałem radę. O nie, parkour jaki duży, ja się boję, Nunu.
Nie, spokojnie, Dyzio, dasz radę, przynajmniej taką mam nadzieję. Dawaj, lecisz tego parkura.
No dobra, muszę się postarać. Pierwsze zrobione. Uff, nie spadłem powoli, powoli, bo ja nie chcę spaść.
Wow, jak ci dobrze idzie, dawaj dalej.
No dobra, teraz żeby nie spaść, tu teraz najtrudniejszy skok. Hop, dobra, jestem.
No, teraz musisz? No dobra, to lecisz dalej.
A jak mam, Nunu, przejść to dalej, bo ja nie wiem, jak skakiwać.
No tutaj, patrz, tutaj masz drabinkę, tutaj obok.
O, jestem.
O, dobra.
Dobra, udało mi się.
Okej, teraz masz drabinki takie po ścianach.
No nie, to nie będzie chyba za łatwe.
Eee, raczej proste.
O, dobra, jedno. Dobra, jestem. I ostatni, udało mi się. Teraz jeszcze ten.
Teraz tutaj.
Jest. Dobra, i teraz ostatni skok ze slajma. Dobra, udało mi się.
Gratulacje, dobra, uważaj, teraz masz lasery.
To cztery. No nie, żebym się nie spalił.
No dawaj, Dyzio, lecisz.
Spróbuję to przejść tak na szybko, bez zatrzymywania się, ale lecę, au, dostałem, dobra, udało mi się.
<laughs> Chłopco przyszedł tak szybko, dobra, no to w takim razie dawaj tutaj dalej. Uwaga, teraz będziesz musiał wybrać najlepszy kolor.
Który kolor jest najlepszy? Czerwony jeden, niebieski dwa. No, no, co to za oczywiste pytanie? Przecież to jest wiadome, muszę wpisać numerek dwa. Ej, czemu się nie otwierają te drzwi?
<laughs> Bo to nie jest najlepszy kolor, Dyzio.
Jest najlepszy kolor, nie oszukuj mnie, zdenerwowałeś mnie, jeszcze raz może. Dwa, nie otwierają się, ja nie idę, nie będę wpisywał jeden.
Nie, pisz. Patrz, a, a ja wpiszę teraz jeden i się otworzyły.
A ja nie wpiszę i przejdę, <laughs> haha, nie musiałem tego wpisywać, ale cię oszukałem.
Te, ja wpiszę jeszcze <laughs> raz, Dyzio.
Moim zdaniem najlepszy kolor to był dwa i nie wpisałem żadnej jedynki.
A jaki wasz jest ulubiony kolor? Napiszcie mi w komentarzu.
No dobra, to ja przechodzę, ten labirynt, no nie, tu nie ma wyjścia.
To jest ślepa uliczka.
To są, to są tylko liście, zaraz sobie przejdę górą.
Ej, nie ma oszukiwania, Dyziom.
<laughs>
Idziesz normalnie. Proszę tamtędy iść.
No dobra, dobra, próbuję znaleźć wyjście, gdzie ono może być? Tutaj? Gdzie ja idę? No nie, znowu ślepa uliczka, no.
Wywiozę cię na sam koniec praktycznie.
Ja nie wiem, gdzie tu przejść, chyba tutaj już nie będzie innego wyjścia, dobra, tutaj?
Nie tam, Dyzio.
No może tu, Nie.
Wszedłeś w każdą alejkę, którą nie trzeba było przejść.
Dobra, udało się.
O, gratulacje.
A do czego, a do czego mi te enderperły tutaj?
No słuchaj, teraz będziesz miał taki wyścig enderpereł. Musisz rzucać sobie tutaj perełkę, e, tutaj, potem tutaj, tutaj, o, tutaj i na koniec właśnie w te miejsce jedno.
No dobra, nie wiem, czy dam radę. Muszę ostrożnie. Dobra, pierwsza się udała. To teraz drugi skok, w sumie rzut.
No, dawaj.
Dobra, udało się.
No.
Poczekaj, aż mi się odrodzi H P, bo ja nie chcę zginąć.
No masz jedzenie, przed chwilą ci rzuciłem, dawaj, teraz musisz to na suficie.
Bo teraz został bardzo trudny rzut perłą. Ja nie wiem, czy dam radę. Nie chcę spaść poza mapę.
Dam ci małą podpowiedź, jeśli rzucisz tutaj gdzieś, to będziesz miał większą szansę wylądować na tym złocie.
Udało się!
<laughs> A co jest, ty się zbagowałeś w bloku przez sekundę.
Prosto na skrzynkę.
Patrz, zobacz coś w tej skrzynce, zabierz sobie wszystkie te rzeczy. Okej, dobra, teraz musisz się w to ubrać, ubierz się w to. Idź tam prosto, nie zatrzymuj się nawet.
O nie, co ty mi zrobiłeś? Jakie szkielety? Ja chyba nie dam rady.
Musisz dać radę, dawaj, dyzio.
Ale mnie klepią.
Patrz, już jednego się pozbyłeś, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, zostały mi tylko dwa. O, padł i ostatni. A, no nie, zaraz zginę.
Dawaj, dawaj.
Muszę uciekać.
Nie, nie ma szans, musisz, dobra.
Dobra.
No, teraz dawaj dalej.
To teraz dalej.
Dobra, teraz musisz wyjąć to autko, czy tam kłada e, i będziesz jechał tutaj slalomem. Uważaj, żeby nie spaść, dyzio.
Nunu, ale ja bez kreatywnego nie mogę tego postawić. Ty mi musisz.
Aha, no dobra, to już ci stawiam, masz.
Nunu, czy ciebie pogięło? Widzisz, jaka ta droga jest wąska, jakie to szerokie? Przecież to niemożliwe.
Dasz radę, dyzio, mówię ci, zaufaj mi.
Dobra, Nunu, wsiadasz do mnie?
Nie, dawaj, ja będę cię obserwował, jedziesz.
Ja jeszcze nie mam prawa jazdy.
<laughs> Co?
A nie! Ale się rozpędziłem.
Ło, właśnie widziałem do tyłu troszeczkę, okej, dobra, dasz już radę, brawo. Teraz będziesz musiał wybierać sobie drogę. Niektóre są zapadnią, przez które spadniesz właśnie tam do kosmosu, a niektóre dadzą ci drogę tam do tych diamentów, widzisz je?
Dobra, Nunu, ale ja mam pomysł, zobacz, nie muszę skakać po blokach.
Ej, nie, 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 nie ma oszukiwania, nie ma oszukiwania.
No nie, moje diamenty, muszę je mieć, moje diamenty.
Nie ma oszukiwania, Dyzia, nie!
Mm.
Masz wybrać drogę tutaj, proszę bardzo.
Najpierw będzie prawy.
O tak.
Haha, nie spadłem. Teraz będzie lewy. I teraz musi być znowu lewy.
No.
I teraz pewnie myślałeś, że pójdę na prawo, ale ja nie dam się oszukać. No nie!
<laughs>
No i teraz muszę jeszcze raz, jak to szło lewy, lewy i tutaj chyba prawy. No nie!
Co? <laughs> Co ty robisz, Dyzio? Jeszcze raz, był prawy.
Lewy, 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 prawy. Dobra.
Tak, gratulacje.
Diamenty, wygrałem, moje diamenty.
A wam, widzowie, jeśli podobają się nasze filmy, to wejdźcie właśnie na te, które wyświetlam wam się na ekranie.
I nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem.
Dokładnie, widzowie, subskrybujcie kanał, a my się już żegnamy, pa pa!